Tak jak w tytule pokażę wam, jak zrobić serwer Minecrafta jeden dziewięć bez hamachi. Na początek wchodzimy na stronę no I P kropka com, klikacie Sign Up i tutaj się rejestrujecie. Jest to serwis za darmo. Później, jak już macie konto, to się logujecie i następnie klikacie tutaj Add Host. Moment. Limit jest trzech adresów. Dodajemy hosta tutaj, wpisujemy tutaj nazwę naszego jakby serwera. To Minecraft YouTube przykładowo, D D N S, odtąd są darmowe domeny, do góry są płatne. Damy na przykład no I P kropka me. Tu nic nie zmieniacie, wszystko zostaje tak jak jest. Klikacie Add Host. Teraz jak już mamy tego hosta, klikamy Download Client i pobieramy sobie klienta tego. To powinno być takie coś po pobraniu. Na początek pewnie takie okienko wam wyskoczy. To tutaj się logujecie swoim mailem. No, logujecie się na konto, które jest na stronie też. Później klikacie Edit Hosts i zaznaczacie wszystkie te swoje adresy, których będziecie używać. Klikacie Save i programy to już wszystko. Teraz wchodzimy sobie, wpisujemy livebox slash i samo powinno, samo powinno y, odpalić nam tego liveboxa. Tu się logujemy, oczywiście admin, admin to domyślne. Wchodzimy w zaawansowane i tutaj, tu powinien być wasz komputer. Nie wiem, czemu mojego nie ma. E, musimy mu dać statyczny adres, czyli po prostu klikacie tutaj i zaznaczacie tutaj swój komputer i później klikacie dodaj. Nie wiem, czemu mi to nie działa, no ale już mniejsza o to. Zaporę dajmy na niską. Wracamy do sieci. Druga zakładka. Tutaj od-, odblokujemy porty, czyli na przykład nową i wpisujemy sobie tutaj na przykład Minecraft. I ważne, żeby te porty były takie same, bo jak będą inne, to nie jest zakres od i do, jak zrobiłem w poprzednim filmiku i zrobiłem błąd. Te porty muszą być takie same i najlepiej dwa pięć pięć sześć pięć to są domyślne porty dla y, Minecrafta. Obydwa protokoły, swoje urządzenie, czyli u mnie P C. Zapisujemy. I teraz wchodzimy w dynamiczny D N S.
Wpisujemy pełną nazwę hosta, czyli minecraft youtube kropka no I P kropka me. Tutaj też podajemy sobie y, dane do tamtego konta i pamiętajcie, żeby zaznaczyć tutaj no I P i dodajemy. Ym, dobra, w modemie to już też wszystko. Teraz wchodzimy minecraft kropka net ukośnik download. Tutaj pobieramy Minecraft Server jeden dziewięć. Zapisujemy sobie. I teraz przenosimy go do pustego folderu. Zmieniamy mu tutaj nazwę. I teraz kopiujemy to, tą część. Odpalamy notatnik. Zapisujemy jako mm, zapisujemy jako start, na przykład kropka bat i bat. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć wszystkie pliki tutaj, bo inaczej to się zapisze, to będzie, to będzie tak wyglądać. O, tak to będzie, a to ma być, ma tak wyglądać, no. Zapisujemy i odpalamy nasz serwer. E, pamiętajcie też, żeby usunąć, albo tu usunąć jeden dziewięć, albo tutaj dopisać jeden dziewięć, jak będziecie odpalać serwer. Tutaj też y, możecie sobie przydzielić RAM minimalny, maksymalny, chyba jakoś tak. Y, I teraz sobie odpalamy serwer i teraz wszystko działa. Pamiętajcie, nazwy są tutaj też ważne. No i teraz wywaliło nam serwer i utworzyło nam kilka plików. Tutaj wchodzimy teraz w E U L E, zmieniamy z false na true. True. O. To są takie jakby zasady. Musimy po prostu potwierdzić. Przy okazji server properties yy, no jeszcze się nie utworzył, to w takim razie musimy jeszcze raz odpalić. A tutaj błędy, że nie znaleziono paru plików, no bo ich nie było, więc musiał je stworzyć. Dobra, świat się tutaj generuje. Dobra, zatrzymujemy go znowu. Teraz wchodzimy w server properties. Port zostawiamy jaki jest. Konfigurujecie sobie go do woli. Serwer I P zostawiamy puste, bo to się przydzieli automatycznie to e, Wasze lokalne, czyli, czyli po prostu nie, nie będzie z tym problemu później. Yy, pamiętajcie zmienić sobie online moda na false. No i to wszystko tutaj. Odpalamy serwer. Dobra, wszystko teraz powinno działać. Teraz odpalamy Minecrafta. Dobra, wieloosobowy. Tu jest nasz serwer. Jest zero na dwadzieścia. I P, jakim się łączymy, to no, najlepiej localhost. Może być też jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem jeden dziesięć chyba, lokalne wasze. dziesięć powinno wejść chyba, tak jest dziesięć. I tutaj chwilę jest lag na początku, się świat generuje, ale to mniejsza o to. Najlepiej sobie wpiszcie tutaj localhost, po prostu też powinien wam działać. A znajomym nie podajecie tego, tylko podajecie ten adres, który, ten, który stworzyliście sobie. Wy te, nie wchodzicie tym, bo po prostu was nie połączy, nie połączycie się. Minecraft youtube kropka no I P kropka me. Pokażę to wam. Jest logowanie, ale nie połączymy się. Sam w sumie nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. To podajcie znajomym, a sami wchodzicie przez localhost. No i to wszystko teraz powinno działać. Pamiętajcie też odpalać ten program zawsze jak macie, jak wstawiacie serwer. Chwilę też na początku może nie działać, ale dajcie mu pięć minut i powinien, powinno już później działać wszystko. No i z mojej strony to chyba już wszystko. Mam nadzieję, że poradnik Wam pomógł. Subskrybujcie, łapkujcie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.